Kochański Partners, Business Law Firm.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy właścicielami Cavadiny i też tego biurowca i chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie przywitać, nie tylko jako najemców, ale także jako partnerów biznesowych. Szczególnie chciałbym podziękować Tobie, Piotr, za nie tylko to, że razem robimy biznes w kilku miejscach, ale szczególnie za przyjaźń, która, którą macie razem z moim ojcem i matką od, od czasów licealnych, więc czterdziestu pięciu lat. Także dziękujemy za tak liczne przybycie.
To, co najważniejsze, to fakt, że, że jesteśmy tutaj, że postanowiliśmy w Krakowie po e, pewnych zmianach w naszej firmie, jakie zaszły w tym roku, pozostać, rozwijać się. I e, powiem szczerze, biuro jest ważne, miejsce, w którym em, pracujemy, spotykamy się na co dzień, spotykamy z naszymi klientami, ale najważniejsi są ludzie. Postanowiliśmy się przedstawiać, nazywać, komunikować jako firma cztery zero, doradcy cztery zero, prawnicy cztery zero. Miejmy tego świadomość. Świat jest na czwartym etapie rewolucji przemysłowej. Rewolucji przemysłowej, która trwa już od mniej więcej końca siedemnastego wieku. Jak wszyscy wiemy, rozpoczęła się w naszej Anglii. To też ukłon w stronę naszych przyjaciół z Wielkiej Brytanii, z firmy Finns Mason, która jest naszym partnerem. Jej pierwszym etapem, zauważonym przez historyków ekonomii, historyków w ogóle, to był etap maszyny parowej, czy też wiek parowy. On trwał do mniej więcej końca dziewiętnastego wieku. Na końcu dziewiętnastego wieku od Edisona i innych rozpoczęła się epoka elektryczności. To był drugi etap rewolucji przemysłowej. On trwał mniej więcej do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy zaczęła się epoka komputerów. Wtedy też świat ogarnęło szaleństwo, fala komputeryzacji. To trwało i przechodziło przez różne etapy rozwoju, przez etap informatyzacji także, które to etapy doprowadziły właśnie do czwartego etapu rewolucji przemysłowej, który historycy datują na mniej więcej właśnie koniec pierwszej dekady, a początek drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Więc jakże niedawno się rozpoczęła i jakże intensywna jest. Świat nigdy się tak szybko nie zmieniał jak w tej chwili. Nigdy nie było takich zmian o takiej skali i takiej wartości jak w tej chwili.
Kochański Partners, Business Law Firm.